Witam wszystkich serdecznie. Udało mi się nabyć kolejną dwudziestoczterogodzinną rację żywnościową, tym razem armii holenderskiej. Racja wygląda tak. Konkretny pakiecik. Jest to zestaw numer siedem. Cała racja zawiera cztery tysiące pięćdziesiąt siedem kalorii. I co nam się rzuca na dzień dobry, to jest opakowanie. Do tej pory wszystkie racje żywnościowe miały opakowanie na przykład zielone, brązowe, jakieś tam piaskowe, a tu jest przeźroczyste. Można zajrzeć do środka. Kolejną ciekawą rzeczą, którą widzę zastosowali Holendrzy, to jest y, inne racje żywnościowe są hermetycznie zgrzewane, a tu jest worek strunowy, proszę. Można sobie go otworzyć, wziąć, zjeść co się chce i znowuż zamknąć i będzie szczelne. Sama racja składa się z, i tu mam wypisane na karteczce, bo tego jest tyle, że nie byłem w stanie zapamiętać. Więc tak, śniadanie jest to musli owocowe. Piszę, że maliny. Zobaczymy. Owsianka ryżowa z cynamonem. Na obiad jest indyjskie danie z kurczaka z ryżem. Na kolację jest meksykański makaron z tuńczykiem. Jako dodatki są ciasteczka czekoladowe, ciasteczka owocowe, syrop, jakiś pasztet, krem orzechowy, cukierki, tabliczka czekolady i kolejna ciekawostka, z którą się nie spotkałem w innych racjach żywnościowych, jest to suszona wołowina. Bardzo ciekawa rzecz. Do tego mamy jeszcze gumy do żucia, trzy herbaty, zabielacz do kawy, pięć saszetek cukru, napój kakaowy w proszku, <clears throat> bulion w proszku. Też się z tym nie spotkałem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Napój izotoniczny, trzy sztuki, herbata mrożona w proszku, zupa wołowa. Kolejna rzecz, która nie była w innych racjach. Sól, pieprz jako przyprawy, chusteczki, dwie wykałaczki, łyżka oraz chusteczki nawilżane. I ostatnia ciekawostka, którą Holendrzy zastosowali, jest to kapsułka z witaminą D. Bardzo ciekawe. Nigdy się z tym nie spotkałem w żadnych innych racjach. Same racja, proszę. Na początek mamy dania główne, napoje izotoniczne, kolejne dania główne. Tak to damy.
Więc tak, kolacja na niebiesko, obiad i płatki oraz musli. To jest główne. Potem mamy woreczek również strunowy z wszelkimi dodatkami, czyli cukier, wykałaczki, kawa, herbata. I następne opakowanie, woreczek również strunowy, gdzie znajdują się wszystkiego rodzaju ciasteczka, taki magazynek na przykład, kolejne ciasteczka, kolejne ciasteczka, łyżeczka, nie spork, tak jak w angielskiej, chusteczki, tabliczka czekolady, a to to nie wiem. Otworzymy, zobaczymy. Chyba jakieś cukierki to są, bo tam pisało, że są cukierki. Tu, proszę, witamina D trzy. Jedna. Jedna w środku kapsułka. <laughs> To jest bardzo ciekawe podejście. Hazelnut, czyli krem orzechowy. Suszona wołowina. Pasztet i jakaś pasta. Wszystko to otworzymy, zobaczymy. Wykałaczki, chusteczki nawilżane. Kolejna wykałaczka oraz gumy. Po dwie sztuki widzę w opakowaniu. Tak wygląda cały zestawik. Standardowo, tak jak było w racji angielskiej oraz na przykład w amerykańskich, nie ma tu żadnych podgrzewaczy, czyli trzeba to wrzucić do gorącej wody lub można też na zimno jeść, ale do gorącej wody całe opakowanie się wrzuca, otwiera i można bezpośrednio konsumować z tego opakowania. Lecimy przygotować sobie wodę, szklaneczki na napoje i będziemy próbować. No i śniadanko mamy gotowe. Muszę przyznać, wygląda to bardzo ciekawie. Pierwsze będziemy próbowali musli owocowe z malinami, czyli to. Nie przygotowywałem całej tej torebki, bo nie dałbym <laughs> rady tego wszystkiego zjeść. Wygląda taka konsystencja. Standardowo zalać wodą, odczekać parę minut i próbujemy.
Więc tak, zawsze powtarzam, musli to nie jest danie, za którym przepadam, ale bardzo intensywny smak malin, naprawdę. Czuć różnicę w porównaniu z racją, którą jadłem poprzednio. Zobaczcie sobie na kanale brytyjską. Naprawdę to jest bardzo smaczne. Nie jest za słodkie i to ma smak. To ma jakiś smak. Mm. Nie czuć tu kawałków owoców, bo one się całe rozpuściły, ale wyczuwalne są naprawdę maliny. Bardzo dobre. Ok. Do tego mam przygotowaną herbatkę. Pisało śniadaniowa. Do tego jeszcze były herbata zielona oraz herbata cytrynowa. Kolejnym daniem ze śniadania jest pudding ryżowy z cynamonem. Już z daleka idzie wyczuć cynamon. Konsystencja. Może przy tym nie trzeba będzie tyle gryźć. O. Mm. Bardzo wyczuwalny cynamon. Za cynamonem też nie przepadam. Ale kurde, to jest dobre. Z tego ryżu nie zrobiła się taka papka, tylko czuć kawałki tego ryżu. On się cały nie rozpuścił i ten smak cynamonu nie jest taki intensywny, taki ostry jak na niektórych y, ciastkach cynamonowych, że tego się nie da w ogóle zjeść. No naprawdę tym śniadaniem można sobie pojeść. Mhm. Fajnie chrupie w zębach. Bardzo dobre. Jestem zaskoczony.
Kolejną rzecz przed daniami głównymi, którą sobie przygotowałem, to jest zupa w proszku z kawałkami makaronu. To jest normalnie makaron. Nie ma żadnych warzyw, nie ma nic, ale jest makaron. Co ciekawego, jest dodana saszetka z przyprawami włoskimi, więc można sobie albo dodać do tej zupy lub do tych dań głównych. Ja zobaczę. Chyba do dań głównych to dodam. Zobaczymy, jak ta zupka smakuje. Były dwie saszetki tej zupy. No powiem, co mam powiedzieć. Zła nie jest, ale to jest typowa kostka rosołowa rozpuszczona z dodatkiem makaronu. Wezmę sobie większą łyżeczkę. I jedno muszę przyznać, że żołnierz by się rozgrzał przy tej zupce. Może pożywna nie jest, ale naprawdę jest rozgrzewająca. Jeszcze te trochę makaronu. Smaczna. Dużo chemii, ale smaczna. Śniadanie mamy z głowy. Idziemy szykować główne danie. Kolejnym daniem, które będziemy próbować, jest obiad. Jest to indyjskie danie, kurczak z ryżem. Podgrzane wcześniej w gorącej wodzie. Według instrukcji od dziesięciu do dwunastu minut we wrzątku. I powinno być cieplutkie. Konsystencja, jak to na indyjskie dania, żółtawa, pewnie dużo curry dodane. O! Zobaczcie, jakie duże kawałki mięsa. Mhm. Już wiem. To nie jest mięso z kurczaka, tylko, przepraszam, pulpeciki z kurczaka. Tak jak powiedziałem, do tego mamy jeszcze sól, pieprz i te zioła, ale włoskie zioła do indyjskiego dania to raczej by się gryzło i muszę przyznać, że jest bardzo intensywnie przyprawione. Czuć curry i bardzo ostre. Ryż też jest w całości, nie jest rozgotowany.
No i co muszę przyznać, że to nie był jeden pulpecik, tylko jest ich tu o wiele, wiele więcej. Naprawdę te, te danie dla ludzi, którzy, którzy lubią mm, pikantne dania, to powinno smakować. Mm. Warzywka. Te bym, te bym musiał zjeść całe. Naprawdę mi smakuje. Ale dobrze, <clears throat> bo przed nami jeszcze dużo, dużo jedzenia. Więc lecimy z kolacją. Danie meksykańskie z tuńczykiem. O, tam w tle piorunek hałasuje, bo pewnie kota zobaczył na balkonie. Ale niech sobie hałasuje. W końcu to jest pies. Pies musi szczekać, nie? Dobrze, przepijemy herbatką. Tą śniadaniową. Herbatka, no jak zwykła, czarna herbata. No i zobaczcie, co tu się robi. Tu jest cały makaron. Czuć rybkę. Zaraz po otwarciu. Zobaczcie. Fasola, makaron, marchewka i kawałki tuńczyka. Powiem tak, za tuńczykiem nie przepadam. Dodałbym do tego trochę przypraw, ale rewelka. Naprawdę tym na poligonie czy w okopie dałoby się pojeść. Ja chyba chcę wstąpić do armii francuskiej. Nie, przepraszam, holenderskiej. Zobaczcie, jakie duże kawałki tuńczyka. To nie jest jakieś tam zmielone albo coś, jakieś szczępki. To są naprawdę wielkie kawały mięsa. Hmm?
Pyszne. Naprawdę, jak na rację wojskową, jestem w szoku. Dobrze, <clears throat> będziemy teraz lecili, lecieli z tymi wszystkimi dodatkami, typu ciasteczka, napoje izotoniczne. Zobaczymy, czy będą trzymali poziom. No i przystępujemy do konsumpcji wszelkiego rodzaju dodatków do tej jak na razie wyśmienitej racji żywnościowej. Zaczniemy od izotoników. Mamy trzy sztuki i one są podobne jak w tej racji angielskiej, czyli jest grapefruit, jest pomarańcza, więc nie będę ich już próbował, bo to jest, to jest ta sama firma. A spróbuję sobie kwiaty egzotyczne. <laughs> Taka nazwa ciekawa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nasypię troszkę tylko sobie. Pachnie jak oranżada. Albo wsypię wszystko, co tam się będę czaił. Będzie większy power. Zalejemy sobie wodą. Żółta konsystencja. No, ciekawy zapach. Muszę przyznać. Bardzo ciekawe. Ani za kwaśne, ani za słodkie. Bardzo fajne. Ale <clears throat> zaczynamy od ciasteczek. Krakersy. Sztuk trzy w takim magazynku. Jak się u nich je otwiera, te krakersy. Nie będziemy się bawić, przetniemy to nożyczkami. I jak widać, można je podzielić sobie na pół. I do tego, przypuszczam, mamy to, czyli syrop i pasztet. U nas jest zamiast syropu jest miód.
O, bardzo gęsty. Coś ala taki dżemik, no. Wiśnia. Bardzo słodki. Ma pewnie dużo cukru i energii dostarczyć. Mhm. Ale krakersy też bardzo dobre, muszę przyznać. Zębów sobie człowiek na nich nie połamie. Pasztet. Hmm. Nie ma się do czego przyczepić. Jakbym jadł naszego kogutka pasztet. Jak na razie wszystko mnie zaskakuje. Kolejny z brzegu. Ciastko owocowe. Otworzymy. Zobaczymy, jak wygląda w środku. Aha, dobra. Ciastka. Może jakieś niepołamane będzie. Taka przekąska pewnie do kawy, do herbaty. Hmm. Powiem ja, zjeść się da, ale owoców to ja tu nie czuję. One są podobne do tych naszych takich e, krakersów maślanych, ale daleko im do tych naszych. Jak na razie chyba najgorsza rzecz z tych wszystkich tutaj. Ciastko waniliowe. O, to już jest takie mięciusie.
Coś ala taka babeczka. Mhm. Bardzo dobre. Pycha. Rewelacyjne ciasteczko. <clears throat> Czekolada. Co piorunek? Nie ma nic dla ciebie, masztetów. Proszę. Smacznego. Hmm. Piszę dark czekolatę. No, teraz czuję. Mhm. Gorzka. Bardzo dobra czekolada. Mamy tu jeszcze krem orzechowy, który też możemy dać na te krakersy, biskity. O, coś ala Nutella. No, dokładnie. Nutella. Słodka, super. O. I cukiereczki. Zobaczymy, co to tu jest w tych cukiereczkach. Mhm. Hm. Anyżki. Zobaczcie, coś takiego. A w środku jest anyżek. Hm. Hm. No. Super. <laughs> Dawno nie jadłem anyżkowych cukierków. Bardzo ciekawe. Osłonka słodka, a w środku anyżek. Smakuje mi.
I chyba przedostatnią rzeczą, którą tu mamy, jest mrożona herbata w proszku. Nie mam lodu, ale sprawdzimy. I się tam będziemy bawić. Masz piorunek. Proszę. Twoja porcja. No, dokładnie. Takie Nestea. Bardzo fajnie orzeźwiająco, jak są upały. I już na sam koniec mamy tą suszoną wołowinkę. Nie ma tu tego za dużo. W środku to są takie kawałeczki. Takie smaczki dla pieska. To jest to. Z całej racji to było wszystko. No nie będę otwierał tych gum do żucia, czy tam tą tabletkę witaminy D, bo to nie ma żadnego sensu. I co muszę powiedzieć? Gdzie się można zapisać do armii holenderskiej? A dla Angoli uczcie się robić dobre jedzenie, bo to, to jest palce lizać. Naprawdę polecam. Nie jest, yy, znaczy nie należy do tanich, bo około stu czterdziestu złotych, ale patrząc po cenach dwudziestoczterogodzinnych racji, to, to jest taka cena, można powiedzieć, wszędzie są takie, sto dwadzieścia do stu trzydziestu złotych. Więc yy, nie była najdroższa, nie była też najtańsza, ale naprawdę warta swojej ceny. Jedzenie, no praktycznie nie było, nie trzeba było nic kompletnie przyprawiać i było wszystko smaczne. Naprawdę smaczne. Polecam. Na razie, cześć.